Witajcie, cześć. Na dzisiejszym odcinku powiem kilka ciekawostek na temat tak zwanych kart odwróconych oraz powiem Wam, jaką raz miałem kiedyś ciekawą przygodę, że jedna karta, która wyszła mi odwrócona, tak mi zapadła w pamięć, że aż postanowiłem zrobić o tym odcinek. Tak więc zapraszam, kilka ciekawostek Wam opowiem. Istnieją różne przekonania wśród tarocistów odnośnie stosowania kart odwróconych. Ja osobiście ich nie stosuję, ale uznaję. Polega to na tym, że jeżeli podczas tasowania kart wyjdzie karta, która jest odwrócona do góry nogami, jej interpretacja jest całkowitym lustrzanym odbiciem i przeciwieństwem tego, jakby wyszła jej interpretacja w pozycji prostej. Dla przykładu, jeżeli mamy na przykład kartę Rydwan, która mówi o podróży, o rozpoczęciu jakiejś drogi, gdzie musimy wyciągnąć pewne nauki, odwrócenie tej karty będzie mówić o tym, że musimy pozostać w miejscu. Raz kiedyś mi się wydarzyła sytuacja, że wylosowa-, wylosowałem kartę wisielca, która była odwrócona. Tą kartę mam ją nawet tutaj przy sobie. Teraz zobaczcie. Karta wisielec w swoim symbolizmie, w swojej grafice i interpretacji mówi o swego rodzaju poczuciu zawieszenia. Poczucie zawieszenia polega na tym, że musimy pewne rzeczy przystopować, musimy na chwilę się zatrzymać, ale warto też spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy. Karta wisielca czasami bywa mylnie interpretowana z uwagi na to, że wielu początkujących tarocistów myśli, że on jest do tego zmuszony. Wstępnie można, niestety mylnie, bo to nie będzie prawidłowa interpretacja, ale wstępnie można przypuszczać, że on został tutaj ośmieszony, zawstydzony i zmuszony do tego, żeby być w taki sposób zawieszony. Jednakże jeżeli się przyjrzycie, to zobaczycie, że on tutaj nie jest niczym skrępowany. On tutaj jest zawieszony swobodnie i sam w pełni się na to zgodził. Karta mówi o tym, aby pewne rzeczy spojrzeć z innej perspektywy. Dosłownie jakbyśmy stanęli do góry nogami na głowie, wtedy świat inaczej wygląda. Warto wtedy zwrócić uwagę na to, że pewne sprawy mogą być widoczne inaczej, z innej perspektywy. Kiedy przysłowiowo się zawiesimy, można mieć wrażenie, że świat się zatrzymał, że świat nie biegnie z takim tempem i z takim szaleńczym biegiem jak zawsze na co dzień i wtedy możemy zobaczyć różne rzeczy z, z zupełnie innej perspektywy. A teraz zobaczycie pewną sztuczkę. Wyobraźcie sobie, że postać na tej karcie nagle odwraca się do góry nogami. I teraz co ciekawego, możecie mieć wrażenie, że ten mężczyzna trzyma nad głową świat. Dosłownie jak grecki atlas, który trzyma nad sobą świat. Zupełnie inna perspektywa.
Karta wisielca w sposób odwrócony symbolizuje uniesienie nad sobą całego świata oraz to, że bierzemy zbyt dużą odpowiedzialność za wszystkich ludzi na ziemi. Karta wisielca w sposób odwrócony może mówić o tym, że za bardzo bierzemy do siebie zobowiązania, które tak naprawdę do nas nie należą i chcemy wziąć odpowiedzialność za wszystkich ludzi na świecie, a tak naprawdę powinniśmy pamiętać, że bierzemy odpowiedzialność głównie za siebie, a inni ludzie też właśnie za samych siebie. Karta odwróconego wisielca radzi ci, bo wbrew pozorom odwrócona karta też może radzić. I ta karta radzi ci, abyś wyluzował. Karta mówi, że nie musisz brać do siebie wszystkiego za wszystkich innych ludzi, ale żebyś wziął odpowiedzialność za samego siebie. Jednakże jeżeli tutaj odwrócimy ją ponownie, wtedy mamy tą kartę w pozycji prostej. W tarocie przyjęły się takie pojęcia jak karta prosta, karta odwrócona, bądź, nazywając to trochę bardziej zrozumiale, karta w pozycji prostej i karta w pozycji odwróconej. Są czasami karty tarota, które są okrągłe. Ja takich kart prywatnie nie posiadam, ale już nieraz na żywo w własnych rękach takie widziałem, takie miałem. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, hipotetycznie, że ta karta jest okrągła. Oczywiście nie będę wycinać tego, ale załóżmy, że ona jest okrągła. Wtedy książeczka dołączona do takiej talii kart tłumaczy osobno interpretację w pozycji prostej, w pozycji odwróconej, ale też w pozycji jak są na bokach. I również możemy tutaj podać przykład innych kart. Wyobraźmy sobie coś takiego, tak jak wspomniałem na początku. Karta Rydwan. Jednakże jeżeli tą kartę Rydwan odwrócimy, no mamy po prostu obrazek do góry nogami, który za bardzo specjalnie nic nie przedstawia, ale mówimy o interpretacji tej kart, kiedy na głos komuś coś tłumaczymy na temat tejże karty. Tak więc jeżeli mamy kartę Rydwan, no to ona tutaj mówi w swoim aspekcie o podróży, o wyciągnięciu nowych nauk, jeżeli chodzi o drogę przez nasze życie, przez jakieś nowe miejsca, do których musimy pojechać lub zwiedzić. Jednakże jeżeli mamy kartę odwróconą, no to ona jest całkowitym przeciwieństwem tego i karta odwrócona Rydwanu mówi o tym, że musimy pozostać w miejscu. Jednakże ze wszystkich kart Tarota to właśnie wisielec jest najciekawszy z uwagi na to, że kiedy my ją odwrócimy, to zmienia się w ogóle rysunek tej karty. Więc tutaj zobaczcie. Stan zawieszenia, głową w dół, a tutaj trzymamy nad głową cały świat. Jest to dość ciekawe, jednakże pamiętajcie, że praktyka kart Tarota w rozkładach, jak je wykonujecie, to jest sprawa bardzo indywidualna. Są pewne elementy, których należy przestrzegać podczas pracy z kartami, podczas naszej praktyki dla nas samych lub jeżeli już się tym zajmujemy zawodowo przy pracy z klientem, ale musicie też wiedzieć, że to jest bardzo spersonalizowane, jest to bardzo indywidualne. Z uwagi na indywidualizm pracy z kartami, Są często różne opinie, różne obiekcje, jednakże ja czasami powtarzam takie moje własne motto. Ilu tarocistów, tyle opinii. Tak więc jeżeli czujecie, że chcecie pracować z kartami w takim trybie, że uznajecie te karty odwrócone, spokojnie z nimi pracujcie. W moim przypadku jest to trochę złożone, z uwagi na to, że ja uznaję taką kartę, jeżeli wyjdzie mi odwrócona, jednakże ja nie mieszam tych kart, że jest duże prawdopodobieństwo, że one by tak wyszły. Tarociści nie robią czegoś takiego, że na przykład tak tasują karty w taki sposób, tylko że te karty rozrzucają po całym stole, że one są po prostu rozbryzgane całe. Potem je sobie składają, nie patrząc na to, że one mogą iść tam do góry nogami. Z uwagi na to, że rewers karty, czyli mówimy o tyle, zrobiony tak lub tak, on wygląda tak samo. Pamiętajcie, ta część to jest awers, ta część to jest rewers. Awersem nazywamy przód, rewersem nazywamy tył. Z angielskiego reverse wsteczny, jeszcze Wam powiem, dlatego na drążku zmiany biegów w samochodach R znaczy wsteczny, czyli reverse. To jest właśnie też od tego. Powracając do tematu, jeżeli tasujecie karty, róbcie to tak jak czujecie. Jeżeli Wam się tak podoba, to tak pracujcie. Jeżeli tak czujecie, że to z Wami rezonuje, tak sobie pracujcie. Jeżeli czujecie, że to Was właśnie tak przyciąga, spokojnie tak pracujcie. Jeszcze bardzo ważna rzecz. Na różnych forach internetowych, co nie ukrywam, trochę mnie to drażni, ale są różnego rodzaju samozwańcy, pouczyciele, którzy mówią, że nie, tak nie wolno nigdy. Posłuchajcie. Nie słuchajcie, jeżeli ktoś się wywyższa. Kierujcie się tym, co wam mówi intuicja, co wam mówi właśnie przeczucie, co wam mówi rozum, co wam mówi serce. Z uwagi na to, że jeżeli czujecie, że to was przyciąga, to tak pracujcie. Jeżeli to z wami rezonuje, tak pracujcie. Jeżeli to wam się sprawdza, tak pracujcie. Tak więc od razu mówię, karty odwrócone możecie stosować, ale nie znaczy to, że musicie od razu się albo przymuszać i też nie mówię, że nie wolno tego, z uwagi na to, że wolno. Tak więc nie przyjmujcie do tego do siebie, że ktoś wam czegoś zabrania, bo nikt wam niczego nie musi zabraniać. Również nawet jeżeli byście się zapisali na oficjalny kurs tarota, gdzie możecie zostać poddani kursowi, ewentualnie egzaminowi, dostaniecie na przykład dyplom, certyfikat, możecie zapytać osoby, która taki kurs prowadzi, czy karty odwrócone są uznawane. Jestem przekonany, że prowadzący kurs Wam powie, że jak najbardziej uznawać można. Tak więc spokojnie, taką interpretacją też możecie się bawić. Wszystkiego najlepszego i do następnego odcinka. Trzymajcie się.